Zobacz.
No.
trzydzieści, zero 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 trzydzieści dwa. Ja tego nie rozkminiłem jeszcze, bo ja mówię, w Mercach nie siedzę.
O kurczę. No.
To był przypadek, że go kupiliśmy. Dlatego wie.
Bo on ze Szwecji jest?
Tak, on jest ze Szwecji, ale kupiony w Niemczech.
Okej.
Europejska wersja, nie?
osiemdziesiąty pierwszy rok. Pierwszy rocznik.
Pierwszy, tak, pierwszy rok produkcji tego seka. trzy osiem, nie? V osiem.
trzy osiem, no. A tutaj tam silnik to już nieważna pojemność, nie?
Tak.
To już jest o komfort chodzi.
Tak, bo wiesz, V osiem robi robotę, a czy on ma pięć litrów czy cztery, to, to no jest pewnie jakaś tam różnica, ale...
Czyli tak, fabryczna mastyka, wszystko fabryczne, no nie?
Wszystko, no.
No coś niesamowitego naprawdę.
No jedynie wygłuszenia nie ma, pewnie się wysypało.
Ale wygłuszenie można kupić w Febi Bilstein, jest replika, wiesz?
No.
Jakieś tam, nie wiem, ze trzysta złotych chyba kosztuje, a ten można, wiesz, to oczyścić.
No. No, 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 no i przykleić, no.
Klej się daje też, jakiś for, Forś, nie? Ta marka co jest.
No, no.
I ten, i, i fajnie to wygląda później. A ten, działają, no, spryskiwacze na ten?
Yy, wiesz co, jedna jest wypięta, bo nie, nie było, ktoś zawinął ten.
No?
Yy, i wypiąłem ją, żeby nie rysowała, wiesz, yy, szkła.
A, okej. No to szkoda, nie? Bo to kurczę to...
No, bo to wiesz, oryginale nawet wszystko, wiesz, na Boschu jest na każdej jednej, na każdej jednej tej wszystko w oryginale jest, więc to...
Ale aż, aż powiem ci nie do wiary, nie? Że to jest oryginalny lakier jeszcze.
Pie, pierwsza, wiesz, pie, pierwszy rok produkcji, więc...
Cała deska to też jest rarytas, no nie?
Wszystko, no wszystko w oryginale, wiesz, drewno nic...
Bo z, regu- z reguły popękane.
No, dokładnie.
No. I te skóry fajnie odnowione.
No, ale boczki nie były robione, same fotele, nie?
No, no, no. Aha, bo to jest taka jakby skórka, jakby nie? Jak, nie wiem jak to nazwać nawet.
Taka, no, taka jakaś, nie wiem, wiesz co, bo są podobno dwa rodzaje. Jedna jest w te kwadraty, a druga jest w gwiazdki. Ja nawet bym nie zwrócił uwagi, co to jest, ale ostatnio mi znawcy tematu powiedzieli.
Aha. <laughs> No super, naprawdę, to jest tak auto fajnie wygląda. I standardowo bez poduchy, bo u mnie tak samo, bo to są w tych pierwszych to...
No.
A i te drzwi, nie? Co...
No, to zamykają się.
Co Klimek mówił. O kurczę, luks. Z tamtej lepiej. Ale jak leciutko, naprawdę.
A tamte to wiesz, nie... Tamte nieużywane, to wie.
<laughs>
Rzadziej niż to, nie?
Kurczę, to, to tylko delikatnie się popchnie już jest.
Patrz, znalazłem taki katalog, co jest z tyłu ten Mercedes, nie?
A, A okej, poczekaj, tak.
Czekaj.
Tak. Nie, sorry, tak.
Tylko nie wiem, czy...
O, coś widać jest, no.
Jak chcesz, to ci to prześlę.
Dobra, no, no.
Yy, patrz, i to jest to zdjęcie mi Szwed dał, to akurat mam.
Okej.
To jest w tle on, nie? Taki prospekt mi dał, to jeden.
Aha, no. Może być, może być, może być, no.
I, i ten, i powiem ci, że
Może być okaz, kurczę,
trzeba by było gdzieś napisać, nie wiem, do Merca czy gdzieś, żeby sprawdzili i jak no mogliby, bo wiem, Niemcy mają właśnie to, że mają pełną dokumentację do, do, do tych Mercedesów, nie?
podać numer W I N i powinien sprawdzić, powinno być, no.
No to widzisz, tu jakiś pryszcz tu chyba jest, nie?
Ale to jest nic, to jest... Jak na pierwszy lakier takie coś, to jest... No tutaj wszystko zdrowe, widać, że fabryczna jeszcze mastyka.
No, wiesz co, tu nic nie było robione, po prostu dlatego go kupiliśmy, bo był w fajnym stanie, bo my zazwyczaj kupujemy auta do generalnego remontu, nie?
Aha.
Więc ten akurat, no tu widzisz akurat nasze P tysiąc osiemset tam i ten czterdziesty pierwszy, to ich trzy sztuki jest tylko.
Jeszcze inna marka, nie? No bo Volvo. No. O kurczę. No. Super. Super, naprawdę. A i chromy całe, nie? Wszystko tutaj nie jest jakieś tam...
No właśnie, wiesz co, w ładnym stanie to nawet takim jest, no, no,
Z reguły to te, na, te nadkola tutaj były... Nadkola mówię, ten... Ym, podszybie, podszybie, nie?
no.
Podszybia z reguły były jakieś tam poderdzewiałe czy coś.
A i wszystko tutaj przeważnie podobno te pasy pod spodem to to gniło, nie?
Tak, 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 no.
A to...
Mega, super, naprawdę. Podajniki. Nawet te nie są za bardzo podniszczone, nie? Oryginalny lakier.
No tam gdzieś, o wiesz, o były, mówię, o w takim kolorze skóry, o te plastiki, tak one tak blakną, bo już nie jednego tak widziałem z tych lat, co akurat w taki różowy wpadają.
O! No, no. I te drewienka, nie? To wszystko, kurczę, tak dobrze wygląda. No, super jest.
No wiesz, on stał piętnaście lat w muzeum, dlatego, dlatego to nie było jeżdżone, a pierwszym właścicielem był jakiś Niemiec z dwudziestego pierwszego roku chyba to, tego samochodu.
O, to, to może był pierwszy samochód i ostatni, nie?
Jego, no i tak podejrzewam, i potem sprzedał go do muzeum i potem ten Szwed odkupił od nich to i wiesz, nie, nie, to wiesz co, nie wiem co to jest, to takie, takie było, ja tego nie odklejałem, no.
I tylko nim jeździł. To jest, to jest jakaś wasza strona czy coś? A. <laughs> Taka naklejka była, nie? A dawno temu go kupiłeś?
Wiesz co, kiedy my go kupiliśmy? W październiku, w listopadzie, no to w tamtym roku.
A to teraz? A no, no, kurczę, no, no.
I też nawet go nie oglądaliśmy, zapłaciliśmy za niego, wsiadłem, wiesz, z kumplem w ten, pojechałem i wróciłem nim na kołach, nie?
No. I na kołach ze Szwecji?
No.
O kurczę. A spalanie jakie, nie kojarzy?
Wiesz co, nie wiem, bo ja mówię takie, powiem
Lej, i, ile się wleje, nie? <laughs> No.
Ile wlejesz, tyle pali.
trzy osiem V osiem, to najmniejszy ten co był, nie?
Trzy osiem. No, no właśnie tego. I co powie, powiesz o tym silniku?
Wiesz co, nawet tutaj Klimek dzisiaj był, powiedział, że to są najlepsze silniki od tych pięciolitrowych.
Tak?
Lepsze. Fakt, że no, no tak, mniej mocy mają trochę i
Na pewno mniej, mniej zajeżdżone też, nie? No bo to każdy dojechał tamte.
Wiesz co?
każdy tak, każdy szuka piątki albo pięć sześć najlepiej, nie?
No.
Ale nam chodziło o kolor <laughs> auta na Divonie i tu.
<laughs> Kolor jest super.
Taki, mam taki do kupienia właśnie trzy osiem, Tylko jest bardzo parniacki kolor, bo jest czerwony.
Co, Minio?
Wycieram sobie nową mam ręce, nową mam brudne.
S E C trzysta osiemdziesiąt, osiemdziesiąty pierwszy rok.
Kupimy sobie takiego?
Tak. Właśnie chcę kupić takie coś w tym roku.
Mocniejsze motory, żeby tam wcale. Ja dla, dlatego też kupiliśmy, dla mnie to...
Dla mnie może być silnik z kosiarki.
No dokładnie, ale daje radę. Ważne, że V osiem, nie? To...
No panie.
Zamknę jeszcze maskę, dobra? To
dwadzieścia trzy, nie?
No.
Yy, to takie chyba podobne, nie?
trzeba go do, domknąć, nie?
Tak.
A, też zameczek jak nowy.
No.
Ej, kto by chciał
Co, Minio?
No, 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 to, ta, to już lampy trzeba wymieniać na europejską, żeby to u nas, bo to mi z przeglądu nie przejdzie.
od naszego Mercedesa?
A ja wiem, kurwa.
Chyba że jakiś diagnosta znajomy, ale to mogą, mogą się czepić na tym.
Albo na żółtą i wtedy tak zgodność z oryginałem i...
No, albo na
A ma, a, a ma zrobione, ma, ma zrobione papiery przy rzeczoznawce, że można go zarejestrować na żółte.
No, no to wtedy nic nie musisz robić.
Ej, ty...
To tak jak wiesz, ja mam auta z Volvo z lat czterdziestych i tam też jest, y, lampy były, kierunki były czerwone i w tej chwili y, mam jedno na białych i się czepiają, a drugie mam na żółtych, mam w dupie. Wiesz, to nie wiem, bo to mówię świeżyzna jest. Ja to, ja to dopiero dzisiaj tak o dalszą drogę, bo mówię...
A. Środek środka nic nie robiłeś, nic nie
Wiesz co, polakierowane tylko było przednie siedzenia i tylne, a tak to wszystko, wiesz, tam jakieś coś odstaje, trzeba porobić, ale...
Aha.
Co, Minio kicha?
Ja takie
<laughs>
Tata, kto się będzie pytał o naszego
lakierowania tego, żeby droga, drogie to poszło?
Skóry?
Mercedesa?
No.
Wiesz co, wnętrze dwa i pół koła koszt wziął ode mnie.
O, odświeżenie, tak?
No, ale to jak masz dziury, wszystko ci szpachlują, wszystko ładnie dają. Więc to nie ma sensu szukać jakichś używanych, bo też się kupi gówniane.
Bez sensu, nie?